Słabizna, Antek. Tutaj to liczyłem, że na dwie przyczepy się nie zmieścimy, a widzisz, pogoda zweryfikowała.
Weź mnie nawet, Maniuś, nie strasz. Ja wiem, jaki tu jęczmień ładny stał, bo tu parę dni temu byłem moje pszenżyto obejrzeć. Aż się boję, jak u mnie te jęczmienie wypadną. A właśnie, młody, to jutro już tak o 7 z rana u mnie bądź pomożesz kombajn wyrychtować i ci tam wszystko powiem, co gdzie wysypywać i będziesz kursował z przyczepami.
No życzę ci, żeby chociaż u ciebie sypało, a względem pomocy to tam młody chętnie pomoże w zamian, że dla nas znajdziesz czas na koszenie, bo z tym Edkiem to nijak się dogadać nie idzie.
Zobaczymy, co to będzie, jak robota pójdzie, pogoda będzie, bizon nie będzie nawalał i czas znajdę, no to już wjadę w te wasze też, ale nic ci obiecać nie mogę, sam wiesz, jak jest.
Wiem, jak jest, ale jakoś tam myślę, kolejny rok przetrwamy, to trzymaj się.